Ej, ale tak szczerze, nie wiem jak wy, po cichu liczę na takiego psikusa śmiesznego. Zaraz powiem jakiego, ale najpierw ten. O, skinplace, coś tam. O, ale strona niesamowita, no. Weź sobie tutaj ten i w ogóle Halo Skins jakieś świetne, wiecie, że naprawdę dalej da się to flipować. No, a małpa jaka fajna, no weź tu wejdź, błagam, to pilne. Dobra, nieważne. Yy, jakby Valve zrobiło takiego tego, y, szpycka czy coś tam, żeby wzięli tym. Mm, jak są se te, no, yy, rzeczy w C S-ie, armory, bo w sumie to jutro schodzą y, bany tym ludziom, nie? I oni będą mieli gwiazdki i w ogóle mówią, tak, no kupimy galerii case'ów i jeszcze zarobimy. Oni, kurwa, nie dla psa, nie dla śmiecia, dla pana to i by wyjebali im przed ryjem, tako, te galery, ale były jajca, co? Ja tak czuję, że tak może być opinia, mm, że tak będzie. Myślę, że można y, kasztana na to stawić. A ten. Y, gdyby tak miało być w ogóle, to wydaje się, że ten, że mm, sensownym by było się jeszcze w tę galerię w miarę y, zaopatrzyć, tym bardziej, że są dobre ceny na flocie, nie? Więc nawet tak pod flipy czy coś, także nie. No bo może jak komuś się tam podoba, ale to najwyżej przewalicie pieniądze, to tam się wiecie co to da. Y, Módlcie się czy coś, żeby się udało. No wiadomo, o co chodzi. A jakby tak wywalili? A jak wywalą, a jak nie wywalą? Ale jak wywalą? No wiadomo. No bo to by było bez sensu, jakby oni im dali przecież no to się co i Valve no, powie im, o, macie jeszcze kurwa szansę, skorzystajcie se z okazji. Lepiej nowe coś wrzucić, niech tam się, chociaż no to by też zarobili. Jakby nowe wrzucili. No właśnie, chujowo. A teraz to nawet te, teraz to nawet Fewery jakby odebrali w zasadzie, to i tak by strasznie dużo na tym pozarabiali, nie? Nieważne co by nie zrobili, i tak będą na plus z tych gwiazdek. No niestety, taki rynek. Takie życie.